Odbywa się pod hasłem Bancassurance reaktywacja, co jak rozumiem nawiązuje do kondycji rynku po wdrożeniu rekomendacji U.
Przynajmniej takie było założenie organizatorów, aczkolwiek myślę, że jeszcze do tej reaktywacji troszeczkę brakuje, ale chyba wszystko jest na dobrej drodze.
Czy z punktu widzenia procedur rynek już w pełni dostosował się do tych wymogów, które nałożyła rekomendacja?
Się na pewno w tej części organizacyjnej dotyczącej zamiany polis grupowych na indywidualne i sprzedaży w głównej mierze produktów indywidualnych klientowi tak. Jeżeli spojrzymy na to z punktu widzenia klienta, chyba nie do końca ten klient był w stanie to zauważyć i to między innymi pokazują badania, które były przed chwilą zaprezentowane.
Czy w świetle dotychczasowych danych sprzedażowych można powiedzieć, że dla rynku nic się nie zmieniło?
Czy zmieniło się dla rynku ubezpieczeń na życie, tak? Nastąpił spadek, ale to jest ten element, którego chyba każdy się spodziewał. Mnie trochę dziwi brak wzrostu w sprzedaży produktów ochronnych, szczególnie w tej grupie ubezpieczeń majątkowych.
Co powinno się zadziać, aby odwrócić tę niekorzystną tendencję?
Chyba trzeba spojrzeć troszkę inaczej na ten rynek, troszkę inaczej spojrzeć na klienta, bo ja wciąż stoję na tym stanowisku, że banki są najlepszym miejscem do sprzedaży ubezpieczeń. Najbardziej profesjonalnie do tego przygotowanym, posiadający największą wiedzę na temat klienta i ja uważam, że nie wykorzystują tego potencjału wciąż jeszcze.
Czy nie jest tak, że negatywna kampania w odniesieniu do banków, która dotyczyła co prawda innych kwestii, sprawiła, że również w tym obszarze są nieco bardziej wstrzemięźliwe?
Na pewno tak. Chyba banki czekają, podobnie jak ubezpieczyciele, na pierwsze kontrole nadzoru, na wyniki tych kontroli, na opinie, które z tego wynikną. I myślę, że z tego powodu też wynika pewna ostrożność.